Dziś poznacie historię jednego z najpopularniejszych pisarzy naszych czasów, która przypomina rollercoaster pełen wzlotów i upadków. Paulo Coelho, bo o nim mowa, przyszedł na świat 24 sierpnia 1947 roku w Rio de Janeiro w Brazylii. Jego matka była gospodynią domową, podczas gdy ojciec pracował jako inżynier. Pragnienie rodziców, by ich syn zdobył solidne wykształcenie i dobrze płatny zawód, miało kluczowe znaczenie w jego życiu. Już w wieku 7 lat rozpoczął naukę w szkole jezuitów. Choć Coelho jako dziecko nie był zafascynowany religijnym formalizmem, właśnie tam zrodziła się jego pasja do pisania. Po pewnym czasie wziął udział w konkursie poetyckim, w którym zrozumiał, że chce podążać za swoją artystyczną drogą. Niestety, jego rodzice nie byli zachwyceni jego decyzją. Uważali, że artystów nie traktuje się poważnie, aby zmienić jego zdanie, zastosowali drastyczne metody. Dalej w jego historii pojawiają się mroczne momenty. Jako nastolatek trafił do zamkniętego oddziału szpitala psychiatrycznego, gdzie był poddany terapii elektrycznej. Czasami miłość rodziców objawia się w zły sposób, mówił później. Po opuszczeniu placówki, jego podejście do życia się nie zmieniło. Rozpoczął pracę jako dziennikarz oraz aktor w teatrze, lecz rodzice ponownie wysłali go do szpitala, obawiając się o jego zdrowie psychiczne. Dopiero przy czwartej wizycie lekarze zdecydowali, że jest całkowicie zdrowy. Jednak ani brak diagnozy, ani kolejne terapie nie zakończyły jego trudnych doświadczeń. Matka zaczęła go przekonywać, że jego zainteresowania i pasje powiązane są z homoseksualizmem. Byłem skłonny, wspominał Coelho w rozmowie. W pewnym momencie postanowił sprawdzić swoje przypuszczenia i przespał się z mężczyzną. To doświadczenie uświadomiło mu, że przyciągają go wyłącznie mężczyźni. Aby spełnić oczekiwania rodziców, postanowił studiować inżynierię, ale szybko porzucił ten pomysł. Wkrótce przeprowadził się do Stanów Zjednoczonych, pragnąc uwolnić się od ich wpływu. Nie znał języka angielskiego i miał przy sobie jedynie $200. W nowych realiach wegetował jako hippies, co pozwoliło mu nawiązać znajomość z Raulem Seixasem, będącym artystą muzycznym. Dzięki tej współpracy zaczął pisać teksty piosenek, co poprawiło jego sytuację finansową. Niestety, wkrótce nadmiar pieniędzy zaprowadził go do nałogu narkotykowego. Doświadczenia związane z satanizmem również miały wpływ na jego życie. Fascynowało mnie wszystko, co zakazane, wyznał w rozmowie. W roku 1973, jako zagorzały przeciwnik katolicyzmu, wstąpił do Stowarzyszenia Alternatywnego, gdzie pogłębiał swoją wiedzę na temat TZW. Czarnej magii. Na własne oczy widziałem diabła, prosił o uwagę, kiedy opowiadał o tym niezwykłym doświadczeniu.
Pomimo nabytej wolności, samotne życie zaczęło go przytłaczać. W drugiej połowie lat 70. przeprowadził się do Londynu, gdzie namiętnie pisał. Pomimo nieudanej misji spędził tam tylko rok, po czym wrócił do Brazylii. Już wtedy miał za sobą wiele przygód, które jednak nie przyniosły mu satysfakcji zawodowej. Zrozumiał, że tylko tworzenie literatury może go uszczęśliwić. Odkryłem, że nie mogę już dłużej żyć bez spełnienia moich największych marzeń. To mnie zabijało, tłumaczył. W końcu, po serii zawirowań, Coelho wyruszył w podróż do Hiszpanii, gdzie rzucił wszystko i zaczął pisać. Dziś jest uznawanym na całym świecie pisarzem, autorem niezliczonych bestsellerów, w tym Alchemika, Zahira, Weroniki postanawia umrzeć oraz Być jak płynąca rzeka. Jego historia jest świadectwem odwagi, determinacji i pasji do pisania, które z jednego z najtrudniejszych doświadczeń przekształciły się w sukces. Jak twierdzi, każdy może odnaleźć swoją drogę, wystarczy tylko uwierzyć w swoje marzenia.